Kraju, ale również we Francji, w Pradze. Jest jednym z najbardziej utytułowanych i uzdolnionych polskich zawodników. Tak naprawdę nie udało mu się pewnie tylko w ubiegłym roku właśnie pokonać Łukasza Chwieduka w finale Red Bull Street Style. W związku z tym Paweł nie dotarł na finały do RPA, ale zakładam, że dziś jego portfel stanie się grubszy. Choć kto wie, 90 sekund dla niego, wszystkim decydują sędziowie. Paweł Skóra. Paweł ma ksywę Skóra, ale według mnie powinien mieć ksywę Robot. Słynie z tego, że piłka pod jego kontrolą bardzo rzadko ląduje na ziemi, albo ląduje tylko wtedy, kiedy chce tego Paweł. Paweł ma 19 lat, mieszka we Wrocławiu i tak jak wspominałem, jest jednym z najbardziej utytułowanych polskich zawodników, najbardziej szanowanych nie tylko w kraju, ale również za granicą. Paweł Skóra i jeszcze 30 sekund jego popisów kwalifikacyjnych. 10 sekund do końca. 5, 4, 3, 2, 1 i koniec. To był Paweł.